Witajcie, moi drodzy, zapraszam Was na kolejny film. Tym razem jak wymienić wkład drukujący w drukarce Canon Pixma TS 5350, 5350, jak kto woli. Dobra, zatem zaczynamy. Pierw włączamy tutaj drukarkę tym przyciskiem, przytrzymujemy go chwilę i się włącza. Czekamy chwilkę. U boku drukarki mamy tutaj takie chwyty z obu stron. Podnosimy go do góry, aż się tu nam zahaczy. I czekamy, aż ta tacka z kartridżami do nas podejdzie. Podjedzie. W zależności od koloru, jaki chcemy, to tu mamy kolor, kolorowy tusz, a tu mamy black, czyli czarny. W moim przypadku pokażę Wam na przykładzie czarnego tuszu, jak to zrobić. Ale Wy możecie na dowolnym, że tak powiem, dowolnie po prostu, jak co Wam się skończy, to się skończy. W moim przypadku się skończył czarny. Co, to mamy tutaj taką dźwigienkę i ją musimy sobie wcisnąć i to nam podskoczy do góry. Teraz mamy tutaj taki uchwyt, to źle będzie widać, bo nie mam coś, o, tutaj jest taki uchwyt. Łapię go i ten toner próbuję wysuwamy i podnosimy do góry. Tu mamy styki, tu jest ten drukujący cały i warto uważać, czekajcie, aby tych pinów nie pogiąć przy montażu. Raczej nie da się tak łatwo tego zrobić, ale zawsze warto uważać. To jest w moim przypadku tusz PG 560. W następnym poradniku pokażę Wam, jak wymienić, jak włożyć tutaj ten tusz. Zatem na razie, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.